Maduraj. Naszym zdaniem obowiązkowy punkt na trasie każdego, kto podróżuje po południowych Indiach. I wcale nie dlatego, że jest to jedno z najstarszych miast w całej południowej Azji. Każdego dnia zjeżdżają tu turyści i tysiące pielgrzymów, a wszyscy docierają do Maduraju z jednego powodu.
Świątynia Śri Minakshi jest od wieków intensywnie bijącym sercem Maduraju i jednym z najwspanialszych dzieł stworzonych przez człowieka w całych południowych Indiach.
Świątynia liczy sobie około czterystu lat. Poświęcona jest bogini Minakshi, która mieszka tu ze swym małżonkiem Siwą. Jedną z ważniejszych ceremonii świątynnych jest cowieczorne przenoszenie bóstw do wspólnej sypialni.
Ta świątynia to miejsce wielkiej miłości. Podobno namiętność między Siwą a jego żoną kwitnie co noc, a Siwa jest z tego tak zadowolony, że nawet nie myśli o zdradzie.
Południe Indii słynie nie tylko z Maduraju, słynie też ze swojej kuchni. Wystarczy zajść do którejś z lokalnych knajpek, żeby zjeść posiłek z najprawdziwszego liścia bananowca.
Thank you. To jest puri.
A jak już się jest w Maduraju, warto poznać również mniej znaną i mniej oczywistą atrakcję tego miasta. To lokalni krawcy, świetni w swoim fachu. Wystarczy zostawić zlecenie, a zamówione ubranie będzie gotowe w ciągu kilku godzin.